Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej mapeczce od Widzów ja i Pli. A ciebie proszę o zostawienie lajkacza oraz suba na kanale pod milion subów, moi drodzy, lecimy z kolejną mapeczką, kolejny dzień daily i kolejny dzień świąt. To jest chyba drugi dzień świąt, powinniście oglądać tę mapkę chyba w drugim dniu świąt. Lecimy dalej, let's go, normalnie, trzy, dwa, jeden, go! Intro! I jesteśmy na mapeczce. Mapeczka na wersji jeden dwadzieścia jeden od, o ile się nie mylę, Wójciks. Mam tutaj mniej więcej napisane. Także zobaczymy, jak to tutaj wszystko będzie wyglądało. Zobaczmy sobie najpierw, czekajcie, bo coś mi do oka wpadło. Aaaa! Okej. Zobaczmy sobie najpierw autorzy właśnie. Żeby tutaj wszystko... O, panie, ile tu jest do czytania. Wójciks, tak. Jestem Wójciks, ale możesz mi mówić Wójciks. Bardzo dobrze, to, to będę mówił Wójciks, okej? Nie obrazisz się? Dobra. E, też prowadzę kanał na Yty o tej samej nazwie, co nick skali od jeden do dziesięciu umiem komendy na sześć. Uwielbiam cię oglądać i subuję od lipca. Nie umiem budować, więc nie licz na wow dla symetrii. Ej, ładnie tu jest, nie wiem, nie wiem dlaczego wy jesteście aż tak bardzo dla siebie, że tak powiem, yy, rygorystyczni? Nie, tak, tak macie takie podejście, że e, ja nie umiem budować, ja, o, sorry, że ten... Ładnie budujecie, nie przesadzać, ej. Command bloki budowanie, tutaj mam autorzy budowanie jeszcze mamy. Plum, Plumref, Plumref dziewiętnaście. Lubię robić animacje, może kiedyś będę z tego nagrywał, lubię budować, ale się dopiero uczę. Dla symetrii, dla symetrii, dla symetrii. Szanuję za tabliczki dla symetrii bardzo mocno, okej. I pozdrawiam oczywiście serdecznie, dziękuję za mapeczkę. Zobaczmy jeszcze sobie tutaj o grze. O grze, co my tutaj mamy? To nasza pierwsza mapa, zawiera ona twoje ulubione trzy tryby. CLICKER, replika, dejavu. Serio będzie CLICKER again? Jestem w szoku. E, info mapce i tutaj o grze, zasady, zobaczmy sobie, nie czytuj. Nie czytuj z lenistwa, ja ci dam z lenistwa. Te, te, nigdy nie czytuję z lenistwa, absolutnie. Nie niszcz mapy, nie y, tyczy... Nie niszcz mapy, nie tyczy zasady szóstej? A, okej, na koniec rozwalała, no tak, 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 tak. Nie rób na przykład enchanting table, kowadła, nie pokonuj smoka, postaraj się nie wyzywać autorów i tutaj dla symetrii. Ciekawe zasady swoją drogą, bardzo, bardzo ciekawe zasady, no. Mhm. Tu mamy start, jeszcze zobaczmy sobie tu prawdopodobnie jakiś... Nie, exp. Po co mi ten exp? Nie wiem. Może dla symetrii. Ej, ale fajnie, to, to, to ładnie to zrobione, ej. Z pomysłem, kurde, podoba mnie się to. Dobra, to startujemy w takim razie. Zobaczymy, cóż się będzie działo. Tak, klik klikerem zaczynamy w ogóle. Dobra, tym razem kliker na samym początku, a nie na końcu. Ale po co beton? Tu mam guzik. Czy ja mogę ten guzik kliknąć i przejść poziom? O to chodzi? Czekaj, czekaj, czekaj. Nie. Hmm.
Hmm. Kusi mnie bardzo, żeby kliknąć ten guzik. Ale... Ale, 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 ale. Poczekaj, poczekaj, bo tutaj tak. Tu mamy za osiem złota i ten, tu mamy sztabki złota. Tu mamy ten, tu mamy skrapy, tu mamy czerwony konkret, pomarańczowy konkret, biały konkret, czarny konkret i smithing template. Aha. Ale po co beton? A, dobra, dobra, dobra. Czekaj, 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 czekaj. O, trzymaj kilof w łapie. Haste! Czekaj, nie, nie mam kilofa. <laughs> Nie mam kilofa. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Eee, to ja w takim razie muszę najpierw wydobyć drewno. O, dobrze, że mam haste'a, to troszeczkę szybciej wydobywam samo drewno. To mi się podoba akurat. To ten kliker może nie zajmie mi czterdzieści minut. <laughs> Okej, mamy drewno i teraz proszę ja ciebie, potrzebuję zrobić sobie... Czekaj, tu mamy crafting. Zrobimy se cyk i zrobimy se drewniany kifol. Tak jest. I teraz kamień. Jep, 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 jep. Trochę, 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 trochę kobla. I teraz kamienny kifol. I teraz węgiel. Jep, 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 jep. Nie wiem, kurczę, ile tego betonu muszę kupić, bo to jest najgorsze, że w sumie nie mam powiedziane, mam tylko te trade'y, nie? A tam jest, że ale po co beton? Mamy czerwony, pomarańczowy, biały i ten, czy, czyli muszę kupić chyba każdy chociaż raz. Rozkminiam to w ten sposób, jeżeli to faktycznie w ten sposób działa. Dobra. Całe szczęście mamy tutaj dostępnego haste'a, to w jakiś sposób przyspieszy cały pół. Wow! Dobra, panie, czekaj, bo tu już... No i kilof poszedł. <laughs> Okej, um, całe szczęście mam więcej drewna i więcej kilofów, tak, to jeszcze dwa zrobię, okej. I, i żelazo. Nie! Halo, kilof? Ja chcę, ja chcę też tak szybko kilofem tutaj. No nie, no to tylko węgiel tak mogę? Hmm. A czemu to zadziałało wcześniej, a teraz nie działa? Czy to muszę odpowiednio kliknąć znowuż? Czy, czy to o to chodzi? Czy Minecraft... Minecraft... Minecraft? Czekaj. O, jest! Dobra, czyli na początku możliwe, że mam mocniejszego haste'a ewentualnie? Kuźwa, ciężko powiedzieć. Ale jest, dobra, mamy dużo żelaza. I teraz, panie kochany, dawaj mnie tutaj. Po co mi te sztabki żelaza swoją drogą? Nie wiem. Biorę. Chyba aż tyle nie potrzebuję, ale biorę. Dawaj więcej żelaznych kilofów normalnie. Cyk, pyk, tutaj. Yy, żelazne kilofy. Jeb, cztery. <laughs> Chyba przesadziłem z ilością. Tak odrobinę. I złoto. Nie.
Dobra, styknie, styknie, styknie. Po co mi to złoto? Też nie wiem. Ale kupuję. I teraz... E, e, debrisy to potrzebuję diamentów. Dobra, mam diamenty, let's go. Teraz sobie, kurde, kupię... Znaczy kupię, przepraszam. Y, zrobię. Cyk. Diamentowy kilof. Dia, dia, diamento, diam, diamentowy kilof, tak. Je, jeden tym razem. Okej. Poproszę haste'a. Cyk. I teraz debrisy! Kuźwa. Normalnie. Insta, instant debrisy? Nie, nie, to, to, to nie wyjdzie. To nie wyjdzie, ale kopię! Ale kopię! To dobry początek, słuchaj. CLICKER na początek to się rzadko kiedy zdarza, ale, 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 ale jest. Dobra, czekaj, ile tego mam? trzydzieści jeden starczy? Chyba starczy. Jep, jep, dobra, jest. A, złoto przecież do, no, do, do, no, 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 do, do sztabek, panie. Dobra, mamy czerwony, mamy pomarańczowy, po jednej sztuce. Nie wiem, ile mam tego kupić właśnie, to jest najgorsze. I teraz możemy sobie zrobić, rozumiesz, normalnie tutaj sztabkie, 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 sztab, sztabkie, sztabkie. Więcej sztabek, dwie, dwie sztabki, no to se. To nie poszalałem zbytnio. Mogę kupić więcej skrapów i zrobić więcej sztabek. I wanna... Wie, wie, więcej sztabek, tak jest, dobra. I teraz proszę ja ciebie tutaj pięć, tutaj cyk i tutaj jeszcze netherite upgrade. Co najwyżej, żeby mieć, kurde, netherytowy ki, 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 kill off. Aha! Okej. Co dalej? Kupiłem od niego wszystko, idę dalej. No po co beton? No właśnie, no, no, no po co beton, no? Eee, dobra, czyli jednak potrzebuję więcej tego betonu. Zdecydowanie. A mogę wrócić? A, czyli o to chodziło. Dobra, od samego początku o to chodziło. Dobra, czekaj, wiecie co? Sobie wyrzucę te kilofy. A yep, and... Uh... Dobra. To teraz pytanie, ile ja potrzebuję w takim razie tego wszystkiego? Bo tutaj na pewno czarnego konkretu nie będę potrzebował, bo tylko będę potrzebował na, na, na mordeczkę i tak dalej. Nie wiem, ile tego będę potrzebował, panie! A co tam mamy? Koniec? A, ty, ty, ty. Czy to jest CLICKER połączony jakby z repliką, że muszę kupić materiały na replikę? No kurde, ej, coś nowego. Jakby spoko, bardzo. Dawaj, kupmy więcej. Całe szczęście tutaj jeden diament to jest, kurczę, czerwony. Dobra, to kupmy więcej. Yy, haste. Jep, jep.
Nie wiem, ile tego konkretu potrzebuję, ale wystarczy mi chyba tyle. Czerwony, jep, dobra, mamy ponad dwa staki. E, I tu potrzebujemy sztabek, czyli potrzebujemy debrisów, czyli potrzebujemy tutaj tego. Tak. I tak. I teraz debrisy, so much debrisy. Czyli o to mniej więcej chodzi w tej mapeczce, w tym poziomie. Czyli mamy poziom clicker połączony z repliką. I żeby zrobić replikę, trzeba nafarmić bloków, by zrobić replikę. Były różne mapy o charakterze klikerowym, ale takowej raczej, kurczę, sobie nie przypominam. Także zawsze coś nowego. Jakby mnie się podoba. Mnie się bardzo podoba, słuchaj. Mnie się naprawdę bardzo podoba. A jeżeli wam podoba się w ogóle to, że jest kolejny odcinek i, i jest w dalszym ciągu daily utrzymywane, tak? I, i, święta i, i już zaraz będzie po świętach, ale, ale daily chcę dalej utrzymywać, no to... No to koniecznie like. Koniecznie like, jak będzie dużo lajków, będzie duża aktywność, ja będę widział, że ej, warto! Warto robić coś takiego dla widzów, warto! Okej, nie wiem, czy mam mieć tutaj, na razie sobie ustawię peaceful, bo raczej nie potrzebuję tutaj żadnego innego trybu, tak mi się wydaje. Eee, kupmy sobie trochę scrapów. Skrapy, skrapy, skrapy. Bardzo dużo skrapów, superancko. I teraz robimy sobie yy, sztabki dziesięć. Czy to jest wystarczająca ilość? No tak średnio. Chociaż tego białego tak dużo nie potrzebuję, no ale... dwadzieścia pięć, trzydzieści, czterdzieści. Starczy? Może starczy. Czarnego potrzebujemy? No chyba nie. Bo tam do... Nie, potrzebujemy. Yy, do oczu. Czyli w sumie potrzebujemy czterech? Na pewno białego jeszcze pod zęby potrzebujemy. To kupimy jeszcze trochę. I pomarańczowego jeszcze dużo potrzebujemy. No to jep, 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 jep. Zobaczymy, może to starczy. Jak nie starczy, zawsze mogę wrócić i dokopać więcej przedmiotów, więc jakby to jest ciekawy bardzo... A nie, tu są oczy na trzy zrobione, czyli łącznie potrzebuję... Na trzy czy na cztery, kuźwa? Na trzy. Czyli łącznie sześciu bloków potrzebuję. Dobra, dawaj, zaraz, zaraz wracam, poczekaj, zaraz wracam. Dawaj złota. Czekaj, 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 czekaj. Hejścik i... Dobra, jest złota dużo. Teraz idziemy tu, kupujemy złoto. Bardzo dobrze. Teraz robimy więcej sztabek nederytowych. Jep, osiem na... O panie, teraz to na pewno starczy. I cyk, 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 cyk. Tu już mam osiem, to już, to już, to już starczy. W razie czego jeszcze trochę, kurczę, mm, białego. Maybe i... No i dobra. I na razie styknie. Na razie styknie. Czekaj, zróbmy sobie tak, zróbmy sobie tak i zróbmy sobie tak i tak. Alright.
Bardzo ciekawie skonstruowany poziom, naprawdę. Pierwszy raz coś takiego typowo jest. Ale na szczęście mówię, czarnej obwódki robić nie muszę, bo tu jest taka ilość, że tak powiem, miejsca, że tej czarnej obwódki robić nie muszę. Bo jak musiał jeszcze czarną obwódkę robić, to teoretycznie, no, no, no nie problem, bo mogę sobie nafarmić po prostu taką ilość przedmiotów, ale you know. Raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, i jep, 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 jep. And teraz cyk, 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 cyk. And teraz cyk, and cyk, and cyk, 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 cyk. Mamy to zrobione, let's go dalej. Teraz będzie przycisk YouTube. I tu mamy na dwa bloki albo na trzy. To jest na dwa bloki, okej. No to dawaj, dwa bloki. I z góry też chyba, nie, z góry, o, z góry jeden. O, widzisz, bym się pomylił. Dobra, czyli teraz mamy cyk, cyk, tu skos, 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 tutaj cyk i tutaj łączymy wszystko i resztę czerwonym. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, mam wystarczającą ilość przedmiotów, nawet kupiłem więcej. Czy to znaczy, że to jest wszystko? Koniec? I don't know. Na pewno? Tu mamy jeszcze, możemy wrócić. N- na pewno. Na sto procent? Okej. <laughs> No to dejavu. Alright. Redstone, T N T, what? Game moda, sam se dodaj. Nie, sam se daj, bo już pewnie włączyłeś na mapie. Eee, jakie kuźwa, kiedy, co niby, jak, nie, a w życiu. A w życiu. Dobra, muszę wyrzucić te rzeczy. A potem się okaże, że jeszcze mi się to przyda i będzie lipa. Ale mamy redstone, mamy T N T. Tam mogę zeskoczyć. No ale robię dejavu, nie? Normalnie. Dejavu, jadę sobie. Jeden. Kill. No i nie mam kuźwa. No nie, muszę zacząć jeszcze raz. No nie, no nie, no nie, no nie, start. Aaaa! Aaaa! Aaaa, całe szczęście są tu guziki. Aaaa! Aaaa! <laughs> Tak, na pewno na sto procent proszę mnie puścić. Cyk, cyk, cyk. Spawn point! I teraz jeszcze raz. Dejavu, jadę sobie. Łódeczką tu, kurde mać. Kurde mać. Kurde mać. Kurde mać. I dejavu jadę sobie po raz pierwszy łódeczką tu.
Jadę! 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 Uuu, zwolnij, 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 zwolnij. Ja nie wiem, nie mogę przeczytać tego. No ta na pewno, ja ci dam na pewno. No nie tak do końca. Ja nie wiem, ja widziałem te filmiki normalnie, jak ludzie robią te, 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 te dejavu takie, takie kuźwa naprawdę na pełnej, ale ja się zastanawiam, jakim, jakim cudem? Halo? Co? Co? Aha. Aha. A bo to jest meta typowo. O, tu skończ odcinek. Aha, dobra, okej. No to kreatywę, no, no to, ej, no fajna mapka była mimo wszystko i nie zajęła mi pięćdziesiąt minut, ej! Wreszcie, pierwsza mapa, która nie zajęła mi tak dużo czasu, bez kitu. Ej, ale naprawdę fajny motyw był, bo, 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 to była, bo to była mapa jakby klikerowa, ale żeby zdobyć surowce do repliki. I tak jakby potem było typowo dejavu. Niby prosta, niby taka kur... ale jednak ej. Ale jednak można by było się, można było się pobawić. Mi się podobało. Mi się naprawdę podobało. Dziękuję wam, moi drodzy, bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Wiem, pewnie jest wam tak samo dziwnie jak i mi, że odcinek się kończy nie trwając nawet, nie wiem, dwudziestu minut, ale takie mapki też muszą być, słuchaj, to nie może być za każdym razem czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut na odcinek. Tym bardziej, że następna mapka prawdopodobnie zajmie mi trochę czasu, bo, bo będzie duża. Ona te czterysta coś mega ma i teksturpaki, boję się. Także, moi drodzy, wysadzamy. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Życzę wam wszystkim dobrego dzionka i do zobaczyska już niebawem w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do następnego, trzymajcie się i pa pa!